Witam Państwa serdecznie. Mam nadzieję, że oglądaliście już Państwo moją pierwszą opowieść o książce Ostatnia tajemnica. Początek końca. Teraz czas na drugą w kolejności napisaną i wydaną książkę. Książkę pod tytułem Ziemianie. Książka Ziemianie, podobnie jak Ostatnia tajemnica, Początek końca istnieje w trzech wersjach. Pierwsza w oprawie miękkiej. Jak widzimy, szczęśliwa para w pełnej nagości podąża w kierunku kręgu światła. Tył książki to standardowo, jak zazwyczaj, krótki opis treści. Co do kolorystyki okładki, to zarówno grafika, jak i tekst umieszczone zostały w tle o barwie fioletowej, z dodatkiem czerni. Druga z książek jest dokładnie taka sama, lecz już w oprawie twardej. Podobnie jak w przypadku Ostatniej tajemnicy Początku końca, ten rodzaj okładki jest dla posiadaczy książki bardzo fajny i wygodny w czytaniu. Niestety, podobnie jak Ostatnia tajemnica, również te obie książki mają już tylko charakter historyczno-pamiątkowy. Nie kupimy tych wersji w sklepach. Jedynie fani i kolekcjonerzy, póki jeszcze są dostępne, będą je mogli nabyć głównie podczas wykładów i spotkań autorskich ze mną lub na szczególne zamówienie bezpośrednio u mnie. Ostatnia trzecia wersja, ta dostępna w sprzedaży, ma oprawę miękką i tak zwane skrzydełka, na których umieszczono informację o autorze, czyli o mnie, oraz zdjęcie i informacje innych napisanych przeze mnie książek w tamtym czasie. Przód okładki to wąż otaczający jabłko. Jak widać, tę grafikę wkomponowano w czarne tło. Oczywiście ma to symbolizować biblijny raj. Chociaż dla czytelników Biblii nie jest to nowością i wiedzą, że owocem z raju wcale nie było jabłko. Po prostu wiemy jedynie, że kobieta zerwała owoc i dała go do zjedzenia mężczyźnie. Tył okładki to standardowe info mające zachęcić czytelników do zainteresowania się książką. Podobnie jak w przypadku większości napisanych i wydanych przeze mnie książek, wszystkie trzy wersje zawierają wewnątrz piękne grafiki, ilustracje wprowadzające czytelnika w każdy z rozdziałów. Z opinii czytelników wiem, że jest to element, który bardzo się podoba. Jeśli chodzi o gatunek literacki, to lekka i miła w czytaniu beletrystyka z zawartością dialogów. Chociaż pojawia się niekiedy sporo emocji. Także i łezka może się pojawić w oku wrażliwego czytelnika. W zakresie treści to w pierwszej części opisuję zupełnie nowatorsko wizję powstania istoty zwanej człowiekiem.
Opisuję zarówno akt jej stworzenia, nikt w taki sposób jeszcze tego nie opisał, jak i incydent z wężem i owocem. Wraz z usunięciem pierwszych ludzi z niezwykle miłego miejsca zwanego potocznie rajem. Druga część książki to już moje odkrycia podyktowane olśnieniem umysłu w zakresie konstrukcji i duchowości STWÓRCY, czyli potocznie mówiąc Boga. Praktycznie pokazuję na stronach książki całą budowę i obraz boskiej duchowości w schemacie łatwym do zrozumienia dla każdego. Jednak oprócz tego, aby było łatwiej Wam przyswoić tę nowatorską, nieznaną dotąd konstrukcję i wiedzę, bo to przełom światowej teologii, czyli nauce o Bogu, pozwoliłem sobie opisać każdy z boskich duchów w formie praktycznej, czyli w zastosowaniu w naszym życiu. Wobec tego, czytając książkę, natraficie na szereg krótkich opowiadań i historii ludzkich, potocznie określanych jako z życia wzięte. Książka zawiera oprócz tego jeszcze kilka niezwykle ciekawych historii i zagadnień, o których, jak przypuszczam, większość z Was nie słyszała. I tutaj zakończę opowieść o książce, mając nadzieję, że zachęciłem Was do jej przeczytania. Zapraszam do poznania nowej wiedzy oraz przygody z książką ZIEMIANIE.